Zadanie dwudzieste czwarte z matury dwa tysiące dwudziestego czwartego. W kartezjańskim układzie współrzędnych dany jest równoległobok A B C D, w którym mamy informację o współrzędnych A i B i mamy informację, w jakim punkcie nasze przekątne się przecinają. Więc narysujmy sobie na razie taki rysunek dosłownie pomocniczy, który nie rysujemy w układzie współrzędnych, tylko sobie tak pozaznaczamy to, co mamy. Mamy równoległobok A B C D, zaznaczamy jego wierzchołki minus dwa i sześć, B dziesięć i dwa. Przekątne, tak samo mamy informację o przekątnych, więc sobie je narysujemy. I mamy informację, że one przecinają się w punkcie P o współrzędnej sześć i siedem. Super, mamy wszystko. Mamy obliczyć długość boku B C tego e, równoległoboku. Żeby to policzyć, potrzebujemy mieć współrzędne punktu C, którego na razie nie mamy, ale po pierwsze musimy pamiętać o tym, że przekątne w równoległoboku dzielą się w połowie, czyli tak naprawdę mamy odcinek A C, w którym mamy informację o środku współrzędnej. I teraz tak, był wzór na środek. Jeżeli oznaczymy go sobie jako X S, Y S, to tutaj przypomnę, jakie są na to wzory. Jeżeli mamy odcinek o końcach A i B i potrzebujemy wyznaczyć jego środek, to po prostu dodajemy końcowe współrzędne x do x'ów i y do y, czyli Y A plus Y B przez dwa. No i teraz, jak to możemy wykorzystać w naszym zadaniu? My mamy informację o środku, ale nie mamy jednego końca. To nie szkodzi, po prostu pod te wzory sobie to podstawimy. Czyli sześć to jest nasza pierwsza współrzędna środka, to jest minus dwa, bo to jest X A, dodać X C, którego nie mamy, przez dwa. No i jak sobie to policzymy, mnożymy razy dwa, przenosimy dwójkę, czyli mamy czternaście, to jest X C. I kolejnie robimy to samo z Y-ami, czyli środek Y plus Y A plus Y C przez dwa, mnożymy razy dwa, przenosimy sobie szósteczkę, czyli czternaście minus sześć to będzie osiem. No i mamy już punkt C, a jeżeli mamy punkt C, to możemy policzyć długość odcinka B C, bo to też jest w tablicach. I teraz tak, długość odcinka B C, zanim sobie policzymy, to ja przypomnę wzór na długość odcinka, który jest oczywiście też w tablicach. Po prostu od końca, od x'ów odejmujemy, X B minus X A podnosimy do kwadratu, Y B minus Y A również podnosimy do kwadratu. Przy okazji, jak macie takie sytuacje, w których używamy wzory, sprawdźcie, czy wiecie, gdzie znajdują się w tablicach. Zróbcie sobie teraz taki mały test, czy jesteście w stanie je zlokalizować, dlatego że później na maturze okazuje się, że nie wiemy w ogóle, gdzie co się znajduje.
Ok, liczymy sobie odcinek B C, czyli od X C, czyli od czternastu odejmujemy dziesięć, odejmujemy punkt, współrzędne punktu B i podnosimy do kwadratu oraz od ośmiu odejmujemy dwa i podnosimy to sobie do kwadratu. Nie zapominamy o tym pierwiastku nad, nad całością. Odejmujemy, wyliczamy najpierw nawiasy oczywiście i teraz pamiętajmy, dalej musimy policzyć najpierw liczbę, którą mamy pod pierwiastkiem, to jest szesnaście plus trzydzieści sześć, z tego liczymy sobie pierwiastek. E, ładnie się tego nie da policzyć, to będziemy mieć cztery razy trzynaście inaczej, czyli to wyjdą dwa pierwiastki z trzynastu. Tutaj zakładam, że wszystko jest jasne. E, ok, dwa pierwiastki z trzynastu to jest ten bok B C, który trzeba było policzyć, więc wszystko mamy. Jeżeli czujesz, że to zadanie z geometrii było dla Ciebie ciężkie, zachęcam Cię właśnie do tej strony z kursami, w którym mamy wszystko wytłumaczone, całą geometrię od A do Z, tłumaczę ja razem tutaj z naszą sową, wszystkiego się uczymy idealnie, tak żeby maturę zdać na sto procent.